Ważne, że jest. A ile to nieważne.
Madzia, ty se nie dasz.
No bo ja nie rozumiem, jak można, nie wiem, planować cokolwiek. To ja żyję z dnia na dzień, mi to pasuje.
No dokładnie, to jak w szkołę.
Ale musisz planować w życiu, no kochana.
Nie. Nie, bo ile razy planowałam, że pojadę do Adama i co? Nie pojechałam. Dopiero pojechałam, ja wiem, we wrześniu.
Luka warte mal.
Magda, życie nie polega tylko na dramach, żeby się coś działo.
Ale nie. No życie polega na tym, żeby leżeć całe dnie i oglądać telewizję.
No tak, to wiem.
Zgadza się, Kasiu, zgadza się.
Będzie się zgadzało, Madziulka, tylko tam będziesz musiała mieć mnóstwo drobnych, żeby w tym szpitalu należąco mógł te, monety do telewizora wrzucać, wiesz?
No zgadza się, dobrze mówisz.
Luka.
Tam nie trzeba.
A nie trzeba. No to widzisz, to będziesz miała za free, jak nie trzeba.
Tam ma... Kochana, nie.
Jak nie trzeba, to będziesz leżała, pachniała.
Tam nie leżysz i nie oglądasz, koleżanko, tylko tam masz taką salę. Dużą jak stołówka to się nazywa i tam jest telewizor.
Aha, no to będziesz musiała, o widzisz, to nie będziesz mogła leżeć, tylko będziesz musiała telewizor na siedząco oglądać. To będzie dopiero kara dla ciebie. O matko.
Nie, na fotelu, na fotelu, tam są fotele, kochana.
Tak, Madzia, bo oni specjalnie dla ciebie fotel przyniosą.
No to będziesz musiała uważać, żebyś tam czasem nie zsikała się, bo jak się zsikasz, to już na ten fotel nie usiądziesz.
Nie, tam naprawdę, Topolino. Ojeny. Tam tylko są fotele, tam nie ma krzeseł, Topolino. Tam tylko był taki jeden stół, taki malutki, taki, ja wiem, kwadratowy, no i dwa, czy dwa fotele i tyle.
Magdaleno, ale to wszędzie nie jest tak samo, wszędzie nie jest tak samo.
Ale Kasia, ja tylko mówię jak było, a nie mówię, że wszędzie jest tak samo.
Ale ty się, Madzia, naprawdę niczym nie przejmujesz, nie?
Tak. Nie. Nie, przejmuję się tym, że mam tylko dwie butelki coli, bo to mało.
O Jezus. Magda.
No i widzisz, no nie ma sensu w ogóle gadać, nie?
Magda, weź,
Bo to
Ale
weź.
siedzisz grochem o ścianę.
jutro, ale jutro będę miała więcej, bo jest czwartek, więc mama pewnie zarobi i kupi.
No.
A może byś ty tak poszła zarobić, kochana, co?
Nigdy w życiu. Byłam kiedyś przy truskawkach.
Z mamą na rynek byś poszła.
Nigdy w życiu.
Ja to nieraz jestem bez słów, Magda.
A no widzisz.
Ręce opadają.
No bo ty, Topolino, zostałaś wychowana nie po polsku, a ja zostałam wychowana po polsku.
Nie, ty zostałaś wychowa- ty zostałaś wychowana akurat po konarsku.
Ty, ty, ja,
Najbardziej chujowo jak tylko można.
No to może być i... O, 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 może być i po konarsku. Bardzo dobrze już Kasia mówi.
No, Justyna jeszcze do mnie powiedz, no tak.
to ty mi powiedz, jakie to jest wychowanie,
No nie, no.
No chciałaś powiedzieć Justyna do mnie.
Co?
jakie to jest zachowanie, wychowanie nie...
Nie, co? Nie po polsku to, że się planuje coś, że się człowiek wszystkim martwi. A po co to się martwić?
A,
Mieć wyjebane, a będzie nam dane. Żyć z dnia na dzień, co ma być, to będzie.
no Jezus Madzia.
Trzeba planować, oczywiście, żeby codziennie obejrzeć M jak miłość, jaki jest. No nie ma, bo to tylko we wtorki, w piątki, ale pierwszą miłość, dlaczego ja? Ukrytą prawdę, Lombard, trudne sprawy. Mieć kole, znaczy nie akurat kole, no każdy y, powinien mieć to, co lubi do picia. Jeśli lubi palić, to mieć fajki. Y, jeśli lubi coś słodkiego, to mieć coś słodkiego. Jeśli jest chory, mieć wyjebane, że jest chory.
Mhm. A na końcu dostanie taki kaftanik z guziczkami albo z pętelkami i będą ci coraz mocniej zaciskać.
Słuchaj, mnie nie obchodzi, bo zobacz, ja dzisiaj pokazałam, bo ludzie, bo ktoś tam chciał mi wysłać takie żelki Haribo. I ktoś napisał na czacie, żeby nie wolno, bo ja mam cukrzycę. No to pokazałam, zjadłam kankę czekolady, popiłam kolą. Powiedziałam, dziękuję.
Magda, ja ci powiem tylko tak, ja ci tego nie życzę, naprawdę ci tego nie życzę, Magda, ale jak będą odcinać ci palce u stóp, a potem jedną nogę, a potem drugą nogę, to ja ci powiem, przypomnij sobie te hetrolitry coli, nie za co, to nie jest za karę, Magda, cukrzyca nieleczona do tego doprowadza.
No. Za co? A no tak.
A co ty myślisz, że ktoś będzie cię...
Zapomniałam. No tak.
Zapomniałaś. No widzisz.
Magda, ale ty wiesz, Magda, ty wiesz, że ty się możesz uspać.
Jak się nie pije. No tak. Jak się... Poczekaj, ale Topolino, poczekaj. No zapomniałam, jak się nie zdrowo...
Magda, nie rób z siebie większego debila niż jesteś, ja cię proszę, nie rób z siebie większego debila, Magda, nie rób z siebie, nie, nie dam ci tego powiedzieć, bo głupoty takie gadasz, że aż przykro słuchać.
Jak się zdrowo... Poczekaj. Poczekaj, daj mi dokończyć.
Naprawdę.
No bo Kasia, no jak można się martwić cukrzycą? No nie rozumiem. Mój stary się tym nie martwił.
No to ja ci mówię, mam nadzieję, że będę jeszcze miała wtedy z tobą kontakt i ci naprawdę to przypomnę, jak będziesz miała odcinane nogi.
Ale, ale to jest, ale to jest, słuchaj, choroba jak każda inna, no. Mama ma astmę i co?
I żyję.
Bo musi.
Ale to są ciężkie choroby, Madziu.
Tylko co powiesz?
Cuks- cukrzycę możesz się uspać, no kochana, no daj spokój.
No nic. O, ojej. Ja się nie boję. Mama!
To.
Weź pogadaj, bo ja muszę iść, bo mi się chce. Nie dokończę co.
No.
No daj.
To lepiej szybko, szybko.
Ja muszę... No właśnie chcę.
No,
Masz.
Ale lepiej fruwaj.
to się rusz. Już cię nie ma.
Masz słuchawkę. Ojej. No ale gadaj.
Boże, ale ta Madzia nie da nic wytłumaczyć.
No witam was.
Dzień, a słyszy pani Anielo, czy ona wzięła słuchawki?
Topolino jest. Oj.
Ja słyszę.
Ona wzięła słuchawki, czy pani słyszy? Niech pani jej wyłączy już tego, niech, niech pani już jej wyłączy tego live'a, bo ona z siebie już takiego głupka tu robi, że masakra.
Nie, ja, ja słyszę.
No już ci starczy. Ja nie wiem, co dokładnie było, bo mnie nie było, ale było ostro.
Zaraz przyjdzie, to się wyłączy. Nie wiem, tam Ładnes coś mówił na mój temat.
No Wornest, ja pani powiem, co Wornest mówił.
A co on może na mój temat mówił?
Worn, niech pani posłucha, Wornest założył dwie sprawy i te sprawy przy, poszły do sądu.
No.
Jedna sprawa będzie o zamknięcie Magdy w psychiatryku. I to nie będzie taki chwilowy psychiatryk jak ostatnio, tylko pewnie na dłuższy czas.
Aha.
I wystąpił o umieszczenie pani w D P S-ie.
Aha.
I teraz tak, tyle o ile...
A co ja mu złego na drodze zrobiłam?
No, pani nic nie zrobiła, tylko Magda pokazuje wasze życie i to wystarczy.
Aha.
Madzia za dużo poka- pokazuje.
A jeszcze zachowuje się jak nie powiem kto, no to są tego efekty.
Aha.
No, siedzi na kiblu i sobie śpiewa, nie?
No właśnie.
No co za, o matko, ona tak robi na złość wszystkim, to się w głowie nie mieści.
Ona jest bardzo uparta, bardzo.
No uparta jest, bo ojciec był uparty. Ona jest uparta i koniec.
Ona ma bardzo ciężki charakter.
No tak so pani pozwoliła, nie oszukujmy się, tak so pani pozwoliła.
No ja nie mogę jej bić przecież. Czy ja ją mogę bić?
Ale ja nie mówię o biciu, no gdzie o, gdzie o biciu, tylko to od, od małego trzeba było ją wychowywać, a nie chować.
Nie mogę, bo to jest zakazane. No. A no to od małego to ojciec nie dał i koniec.
Późno.
No.
O, zawiesiło się.
O Jezus. Ciężka, ciężka, ciężka sytuacja. I
No nie, no to się skończy już teraz bardzo szybko. Zobaczysz, Magda zostanie umieszczona w tym psychiatryku i tu już nie będzie siły.
tak, tak, bo ona sobie sama winna jest, to jest ten problem, że ona, ona za dużo publiki ro- pokazuje i za dużo to jest.
No i tak będzie, no możesz jej tłumaczyć jak krowie na rowie, no i nie rozumie, no.
No. Ile razy ja jej mówiłam prywatnie, Madzia, nie wyzywaj mamy, nie rób tego na live, ludzie cię zgłaszają, peł- będziesz miała problemy, ale sama dobrze wiesz, jak Madzia powie, mam wyjebane.
Jak ja słyszę to hasło, to po prostu mam ochotę tam do niej wejść przez ten telefon.
Szkoda, szkoda, no. Bo ona w sumie by była dobra dziewczyna, no ale wiesz, ona też była na pewno ź- y, była źle wychowana, no. Punkt. A teraz, żeby- żeby ją wychować, to już jest za późno.
No nic się nie zrobi.
Może, może tam, gdzie, gdzie trafi, będzie jej lepiej, wiesz. Będzie przypilnowana. O Boże, ej, no, no szkoda mi, serce mi pęka, no ale ja jej nie umiem pomóc, ja jej nie umiem, bo ona se nie da wytłumaczyć, no obojętnie ile razy, ile razy.
Ale nikt jej nie, nikt jej nie umie pomóc. Ona już jest teraz tak w tych swoich idiotyzmach upewniona sama, sama przez siebie, że tego nikt nie zmieni.
No widzisz, ty ją, Kasia, ty ją, ty ją, Kasia, dłużej znasz ode mnie i nawet ty jej tego nie, nie umiesz przetłumaczyć. To, to co ja pionek, ja dopiero od, od e, niedawna jestem, to ja jej dopiero nic e, nie wytłumaczę.
No taka jest prawda. Dobra, nie ma co tego cyrku tutaj dłużej prowadzić. Nie wiem, pani Anielo, słyszy mnie pani? Niech pani zakończy tego lajta i koniec.
No przerwaj. Będzie koniec z TikTokiem. No tak, jak Madzia tak dalej będzie robić, to za niedługo na pewno. Ja tylko dzisiaj y, czytałam jak...
No tak, Magda jest dorosła z rozumem dziecka, dokładnie. Ona tak, tak funkcjonuje.
Tak.
Wszystko mówi na złość, wszystko robi na przekór.
No tak, bo ona...
Nic poza tym.
No ja, bo ona nie jest w swoim rozwoju rozwinięta, nie? I dlatego ona tak, no inna, inna jest niż kobiety w jej wieku, nie?
No ma.
Jestem, tylko mamę wy... Zaraz, mamę wywaliło. Poczekaj, mamę wywaliło. Co, no mów to, Paulino, zaraz ja idę.
Ja jeszcze nie kończę, jeszcze muszę poczekać, bo jeszcze pewnie będę leciała znowu.
No to skończ go live'a, no chodzisz do łazienki co chwilę i po co ci ten live?
Najpierw, najpierw Kasia muszę poczekać, bo ktoś musi zanieść tam papier, bo się skończył.
Ach, Wioleta, wiesz co, komu będę przytakiwać tobie? Ja pierdolę i...
Czy...
Dobra, Magda, ja, ja schodzę z okna, ja już mam dosyć tego cyrku, naprawdę.
No, ja też zaraz idę. No to yy, pa, ja też zaraz idę.
Dosyć mam tego cyrku, bo to nie jest nic śmiesznego, wiesz, serio.
Dobra, to trzymaj się na razie, ja też zaraz uciekam.
A ty nie możesz iść po ten papier i sobie zanieść ten papier do tej łazienki?
No nie, nie mogę, wiesz, bo nie wiem gdzie jest, koleżanko.
Aha.
Jakbym wiedziała, to bym mogła. Ostatnio mama nawet nie mogła znaleźć.
Mhm. A kola?
Ostatnio mama nawet nie mogła znaleźć, tylko Tomek znalazł dopiero.
O, masz. Dobra, na razie, trzymajcie się.
No. No, pa. Ty też uciekasz, Topolino? To ja też zaraz uciekam.
No nie, jeszcze, jeszcze chwilę z tobą zostanę i też uciekam.
To, to, no ja też zaraz uciekam, tylko czekaj, bo wpuszczę tutaj koleżankę, bo coś chciała. No mów, kochanie, co chciałaś? Nie, nie daję. Albo poczekaj zaraz.
O, jestem.
No chciałaś, to cię wpuściłam, no mów.
Chyba że coś mnie... No... Nie, ja się akurat chciałam dostać, bo jak twoja mama była na live, to chciałam z nią dwa słowa zamienić. Fajną mamę masz.
A, a to nie da rady.
Dbaj o nią.
A to nie da rady, bo mama nie umie wpuszczać chyba na okienka.
Ja wiem, spokojnie.
Widzisz, Ma Madzia, nawet, nawet ona ci mówi, masz dbać o mamę, bo jest fajna mama.
Fajną mamę masz.
To samo ci też mówiłam.
Wiesz, ile ja bym dała, Magda, żeby mamę mieć koło siebie?
Czemu ją wygoniłaś?
Bo nie życzę sobie, żeby rozmawiała o mojej mamie, wiesz?
No ale ty masz, twoja, twoja mamusia jest cudowna przecież.
No i co z tego, ale sobie nie życzę. Może sobie zachwalać, wiesz kogo. Dobrze. Dobrze wiesz kogo.
Oj, Madziula, Madziula, ty masz, dzisiaj masz cięty, cięty dzień.
Ja nie.
Dobra.
No cześć, Magda.
Dobry wieczór.
Cześć, co tam?
Dobry, ja mam parę krótko i na temat.
Dobry wieczór.
Kurwa mać, rusz się do roboty, ty tłusta kurwo, bo już ci mam dosyć. Obyś zdechła w piekle.
No. No to się rusz, no.
No i ci pojechało okienko.
No i co, zacięło? A to, a to, a to niech se jedzie do Dubaju.
Nie zacięło, tylko ja wywaliłam, daj spokój.
Nie, myślałam, że wiesz co?
Damy tu Joannę.
No właśnie, bo jakaś Joanna chciała, ja myślałam, że to jest ona. No słuchamy Joannę.
No hej. No hej, Madziu.
No hej. No hej.
No oglądam cię od jakiegoś czasu. Powiedz mi, tak szukasz przyjaciół czy koleżanek w internecie, nie masz kogoś, kto by mógł podjechać do ciebie, no i porozmawiać z tobą, gdzieś wyjść.
Nie, nie.
A chciałabyś mieć takiego kogoś? Zobacz, tyle ludzi cię ogląda w live'ie.
No.
No jej by się przydała taka koleżanka.
No.
No kurczę, no nie wierzę, że gdzieś tam blisko ciebie nie ma. Myślę, że mieszkamy daleko, ale...
Nie.
No nie
Nie, poważnie ci mówię. Nie ma nikogo takiego, no.
no i gdzieś tam życie w internecie to jest życie w internecie, ale nie ma to jak się gdzieś tam spotkać i pogadać, czy gdzieś wyjść choćby na spacer.
No wiesz. Yy, nie, o nie, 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 zapomnij. Ona by, albo ja bym jeździła do niej i byśmy byli w domu, bo ja nie lubię spacerów, albo ona by przyjeżdżała do mnie i byśmy byli u mnie w domu.
A czemu?
Żadnych spacerów, no co ty?
Mm. A czemu?
Ale na miasto byś na kawy.
Gdzieś tam do lasu czy coś. To myślę, że dobrze robi człowiekowi gdzieś tam natura.
No bo ja, no ja, bo ja nienawidzę, o nie, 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 nie. Nigdy w życiu. Albo siedzimy u niej i wtedy, nie wiem, sobie leżymy, rozmawiamy, siedzimy na krzesełkach, albo ja leżę sobie, ona do mnie przyjdzie i sobie rozmawiamy. Żadnych wyjść poza dom. To nawet mowy nie ma.
Madziu, a nie chciałabyś, nie chciałabyś z jakąś koleżanką iść do miasta na kawę, do kawiarni, na loda jakiegoś?
Nie.
No nie mów.
Nie, bo ja nie mam na to pieniędzy.
Ach, nie mów, nie wierzę.
Nie, bo ja, nie, bo ja nie mam na to pieniędzy. Kto za to zapłaci? No pomyśl to, Polino.
No ale jakbyś miała taką osobę i, i na przykład ta osoba ci by powiedziała, chodź Madziu, ja zapraszam cię ci do e, kawiarni, idziemy na kawę.
No dobrze, no ale... No, no właśnie.
Poszłabyś czy nie?
Nie, nie poszłabym to, Polino, bo ja nie chodzę po kawiarniach. No jakbym miała się żalić, słuchaj, na osobę, której nie lubię, to w kawiarni, żeby każdy słyszał?
No nie, no ale tak pogadać poza to.
Tak, o wszystkim i o niczym, o.
No ale, ale nie, ale ja, ale ja szukam przyjaciółki, do której się będę żalić na osobę, którą nie lubię.
Tak, właśnie.
No ale czasem warto odpuścić to, co nas boli i... No i po prostu iść do przodu, mi się wydaje.
Nie.
Ale ja nie, bo to siedzi, bo to siedzi w tobie.
Przodu. To musisz, znaczy mi się wydaje, tak, ja mam takie zdanie o takich jakby sprawach, że to musisz sama ze sobą przepracować. Jakieś tam żale i bóle i, i nikt w tym ci nie pomoże.
Co? Nie.
No chyba, że jakiś tam y, y, psycholog, czy tam jakiś psychoterapeuta ewentualnie.
No a właśnie, że nie. Bo jak powiesz na przykład na kogoś brzydko, a przyjaciółka ci może przyznać rację.
Nie?
Że masz rację.
No może przyznać, masz rację.
A?
A może też powiedzieć swoje zdanie.
No właśnie. Ale ja nie wierzę, że moja przy...
No masz rację, no.
Ale ja nie wierzę, że moja przyjaciółka by nie podzieliła mojego zdania.
No.
W to nie uwierzę.
Kurczę, wiesz co, mm, ogląda cię od jakiegoś czasu, tak jak już mówiłam, i naprawdę ogląda cię trzy i pół tysiąca osób. No ja nie wierzę, że nie mieszka ktoś blisko ciebie, kto mógłby podjechać i pogadać z tobą, po prostu. Byłoby tobie lżej, nie musiałaś, nie musiałabyś tego wszystkiego wylewać do internetu.
No nie.
Przede wszystkim tego.
No właśnie, no właśnie, e, tu się z tobą nie zgodzę, bo nie, bo naprawdę nie ma nikogo takiego, kto by mnie zrozumiał. Nie ma.
No kurczę, ja mieszkam niedaleko Poznania. Myślę, że nas y, dużo kilometrów dzieli, ale uwierz mi, gdybyś mieszkała bliżej, ja bym podjechała do ciebie. Swoje życie w życiu przeżyłam.
Dobra.
Mam trójkę dzieci, jedno z zespołem. I choć jestem trochę młodsza od ciebie, ale ja bym chętnie z tobą pogadała. O wszystkim i o niczym.
A wiesz, a wiesz, ja, a ja ci, a ja ci od, a ja ci odpowiem na to pytanie.
Mogłabyś się wyżalić i pogadać? No, mów.
Jest coś takiego, jest coś takiego jak na przykład dwa, dwa, cztery, osiem i to się nazywa numer telefonu.
No dobrze, no mów. No.
Można zadzwonić, porozmawiać. Wiesz?
Madzia, ale ty...
Nie trzeba, nie trzeba do nikogo jeździć.
No okej. No to teraz e, to masz takie osoby, do których możesz zadzwonić i pogadać?
Wiesz co, oprócz Kasi jeden i Anety to nie, ale one nie zawsze mogą, słuchaj, one pracują. Jedna pracuje w szkole jako nauczyciel, druga pracuje też w szkole jako...
No rozumiem. To jest życie.
Nie, to jest w edukacja, kochanie, nie życie. Druga pracuje jako sprzątaczka w szkole i też w niektórych kwestiach mnie nie rozumią. A to w każdej kwestii powinni, a najbardziej w tej, której ja uważam, że ktoś coś zrobił bardzo złego.
Mm. No tak, no masz rację trochę, no.
Szkoda.
Każdy ma swoje bóle i żale, każdego coś innego boli.
Bo ja.
Madziu, mi się wydaje, że dzisiaj będziemy kończyć tego live'a już.
Poczekaj, kochanie. Chcesz, to idź, Topolino.
Ty masz kończyć tego live'a, ty. Za, za, za dużo było dzisiaj dramatów już z tobą.
A, a, a ja posiedzę jeszcze chwilę.
No.
I widzisz, i, szmaga, i Szmagajowa nie mów, że każdy mną rządzi, bo Topolino mówi, żebym poszła, a ja dalej siedzę.
Jezus Maria. Nie, bo, bo do ciebie się nieraz gada jak do ściany, kochana.
Nie, bo to chodzi o to, że ja chcę też pokazać, że wy mną nie rządzicie, bo ona twierdzi, że moderacja mną rządzi.
Ale ja tu nie jestem po to, żeby tobą rządzić.
Tak zostanę.
No, co ty?
Ale ona tak twierdzi. Nie słuchasz jej live'ów.
Nie słucham.
No to bardzo źle.
Bo mnie, mnie niektórzy nie interesują, Madziu.
No dobra, koleżanko z okienka, no co jeszcze powiesz?
No nie wiem, no a co, no nie wiem, co mam ci powiedzieć, żeby cię jakoś wesprzeć albo no coś miłego ci powiedzieć.
Wiesz co, miłego?
No, no,
To ja ci powiem coś miłego.
no mów.
Jak... Chyba że nie chcesz, ale jak będziesz chciała, możesz, możesz napisać do mnie prywatnie i wtedy się dowiesz wszystkiego.
Nie, no mów. No powiedz. Aha. A ja wiem, czy chcę się dowiedzieć wszystkiego?
A to widzisz.
Chwilę cię obserwuję. Mm, no i jest spoko, nie? No, myślę, że znalazłabyś.
Dobra, to, to połowę, to, po, to powiem ci połowę jedną.
No.
Wiesz, że ktoś komuś dał dwieście, wiesz, że ktoś komuś dał dwieście złotych?
No. No.
Po, dał...
Idzie.
Chodzi o ten węgiel, który kupowaliście?
Będziesz wymawiać.
Nie, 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 nie.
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 A, to nie wiem.
To Polino.
No to taka wtajemniczona nie jestem,
Co?
Poczekaj, to Pol...
przepraszam.
Tysiąc razy będziesz
Ale nie, nie wiesz, o czym mówię, to się nie odzywaj. To Polino, wiesz, o czym ja mówię?
O te, o te dwieście złotych, ale ja nie wiem, od kogo to było, Madziu.
Ja mówię.
No. No. No mówiłam, że ktoś komuś dał dwieście złotych, pamiętasz?
No i co?
Tak.
No. A to opowiedz tą sytuację.
Madzia, to, to twoja sytuację to opowiadaj ty, bo jak ja coś później przekręcę, to znowu ja będę tą wariatką, jak zawsze.
No to chodzi o to, że mieliśmy pięćset złotych z renty.
Mhm.
Napisała jakaś kobieta do mojego męża, że chce mu dać ciuchy. Ten uwierzył, pojechał, mama ostatnie pieniądze mu dała na bilet. No i co, popierasz takie coś?
Ja nie.
To weź nie.
No właśnie.
Absolutnie, pewnie, że nie.
No właśnie. A moje psia...
No tylko to ja ci teraz... No, mów, no.
A... No, no mów ty pierwsza.
No powiedz.
A moje psia psi...
No to ja myślę na ten temat. No.
No.
No powiedz ty, dobra, ja poczekam.
No. No a moje psia psi, mimo że uważają, że, że źle zrobiła, ale twierdzą, że to jest starsza osoba i nie można jej obgadywać.
Mhm. No to w sumie w tej sytuacji to, to jakby kogo jest wina?
A ty nie popełniasz błędów? Taka jesteś uczona?
Madziu, ja ci powiem tak, ze swojego życia i swojego doświadczenia, w
Wyższą szkołę kończyłaś?
Poczekaj.
życiu nie ma nic za darmo. Nie ma nic za darmo.
No.
Nie ma, niestety nie ma, takie jest życie.
Ale yy, kochanie, poczekaj. Poczekaj, bo chcę odpowiedzieć tu na komentarz, czekaj.
No mów.
E, G... Gabriela, Gabriela, ale ona się przyznała, że mu dała. Ja się tylko zapytałam, ona od razu powiedziała, że tak. O, idzie Kasia. Idzie Kasia na okienko.
No to pozwoli ustawić, no.
Idzie moja psia psi.
Bo tam przeszkadza.
No, słuchamy psia psi.
Przyszłam odpowiedzieć temu twojemu durnemu czatowi.
Brus to co z tego, to farba zabawa.
Tak, byłam u Szmaragdowej, tak, mówiłam swoje zdanie, tak, moje zdanie Magda zna i to nie jest obgadywanie, wy durni. No, trzy kropki. Dziękuję za uwagę.
Czytałaś, Kasia, tak jak jechali z tym koksem?
Dziękuję za uwagę. Brak słów po prostu.
Proszę.
No, Boże.
No, mów kochanie.
Ja? <laughs> No co mam ci powiedzieć, Madziu?
No.
No nie wiem, no w życiu nie ma nic za darmo i no ja bym na przykład ja jako ja, ja bym nie uwierzyła w to, że ktoś chce mi coś dać za darmo. I nie pojechałabym po to.
No ale to...
No, mów.
No ale to ty. No ale to ty. A ktoś ma inne na ten temat zdanie.
No. No może mieć, no pewnie.
Dobra, już nie komentuj.
No to myślę, że drugi raz jakby nie obraź się, ale taka sytuacja się nie zdarzy i nie uwierzycie,
Kogoś będziesz oceniać, a sama
Co?
że ktoś wam...
Koleżanko, to już, to już piąty czy szósty raz.
No to niech wyślą paczkę, to wtedy będzie okej chyba.
No ale on, ona stwierdziła, że nie może tego zrobić, bo niby on musi to przymierzyć.
Mhm.
No.
Madzia, to ja ci już mówiłam na ten temat, że to, Tomek jest zawsze głupi i się da nabrać. I leci zaraz. To już nie było pierwszy ani nie ostatni raz.
No.
I to sama dobrze wiesz o tym.
O kurwa.
E, Kinga nigdy w życiu. Ja nie chcę trafić Kinga do więzienia.
No tutaj ktoś mi zarzuca, że ludzie dają za darmo i pomagają. Pewnie. No ale w tej sytuacji, gdzie tam brakuje pieniążków, gdzieś tam na dojazd i, i jest niewiele tych pieniążków, no to może warto wysłać jednak tą paczkę, a nie gdzieś tam chcieć, żeby ktoś dojechał.
Pewnie, dużo.
Tak mi
No tak.
Ale kochanie, to nie było, bo on, on nawet miał na bilet dostać.
się przynajmniej wydaje.
Ona powiedziała, że wysłała nawet na bilet. To było specjalnie zrobione, żeby zrobić sobie z niego bekę.
No to kurczę, wiesz co, no Madziu, no nie pojechałabym, gdybym tych pieniążków nie dostała.
A widzisz, to ty.
No ale Tomek był taki głupi, że dał się nabrać, no. To jest właśnie ten problem. To już nie pierwszy, nie ostatni raz. W Łodzi tak samo było.
Nie, to Polino.
Madzi w, o, Madzia w Łodzi to było to samo.
Tak.
Baba mu napisała o górach i lasach i on leciał.
Tak.
Następna mu napisze na, i do następnej znowu poleci. Będziesz widzieć.
Mhm.
No i nie mam racji?
Masz rację.
No i widzisz, kochana. Daleko jechał? Tak, daleko jechał.
Królowa. Królowa nigdy w życiu. Ja bym na to nie pozwoliła, królowa. Dobra, ja kończę tego live'a, uciekam, bo już jest późno, ja też idę spać.
No dobrze, Madziu.
Masz rację.
No to trzymaj się.
No, dobranoc.
Życzę, życzę tobie wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Żebyś się trzymała i jakoś tam no, sobie radziła ze wszystkim.
No, dobrze, no.
No i, i może do kiedyś.
Dzięki. No pa, do kiedyś, pa.
No.
Madziu, do jutra.
To Poli, to Polino, masz chwilę, to zadzwonię do ciebie prywatnie.
Hmm? To? Tak, mam, może zadzwonić.
No, dobra, dzięki, pa.
Kochana. Ciao, ciao.
Dobranoc, kochani, będę jutro z paczkami za darmo, które dostanę, pa.